Słuchajcie, jest ryba. Jest ryba, jak widać. Przy końcu, przy końcu. Ale ładnie pierdutnął. Ale zobaczymy, co to idzie do mnie. Ale szczupak, o kurde. Dobra, dobra, gościu, chodź, chodź. Nie, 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 wracaj, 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 wracaj. Ale kurde, pięknie zahaczona. No i siemandero. Witam was wszystkich tych, co lubicie łowić ryby. Czy na spining, czy na wędkę. Witam w kolejnym odcinku. I od razu chciałem zapowiedzieć, mała plątaninka. Coś tu się odszczypało, coś tu się odrąbało. Jakieś tu kurka wodna dziwne. O, dziwna plątanina lin. Dobra. Jestem na miejscóweczce rzeka, jak widać. Czyli ta rzeka, co w poprzednim odcinku, tylko inny kawałek. Też są tutaj takie wejścia, dziuple tak zwane przy rzece. Kinetic, Defeater, no i Fox Warrior. Kołowroteczek, tak jak widać na wędce założony. Żyłka Made in AliExpress, ale bardzo dobra, pozytywne oceny, wszystko na 5 i to jest nie żyłka, tylko plecionka, przepraszam. Bym was skłamał teraz. O, jak widać, plecioneczka fajna. I do tego założyłem żółtego wariata, czyli w kolorze plecionki takiego. Też przyszedł z Ali i główka siódemeczka i przetestujemy dzisiaj, jak to bryka. Najpierw sobie zobaczę, jak to chodzi. Czy to jest odpowiednie. Ja już zahaczyłem lilię, kurka wodna. Dobra. A, ale ładnie chodzi, zobaczcie. Fiura jak rakieta, patrzcie. Dobra, no to co, zaczynamy łowionko. Rzucamy prawo, lewo, prawo, lewo i zobaczymy, co dzień dzisiaj przyniesie. Na nowej plecionce i na nowych przynętach. Mam całą torbę ze sobą. Autko stoi zaparkowane. To rzucam, zobaczymy, co tu się stanie dzisiaj. Ale widzę, że będę musiał chyba żyłkę przeciągnąć jeszcze raz, bo mi się tutaj zrobił bąbel. Aha. Dobra, zwinę. Także tak, ja sobie przeciągnę, przepraszam, plecionkę i zaraz jestem z wami z powrotem. Dajcie mi sekundę, co? No i dobra, jestem po chwili, babol zażegnany. Idziemy porzucać znowu. Że prawo, lewo, coś się tutaj rzuca, widać. Mam nadzieję, że nie topiki. I że nie tylko topiki i jakieś zwykłe rybki. Mam nadzieję dzisiaj na jakiegoś okonia, szczupaka. Także zobaczymy, co to dzisiaj wyjdzie. Także kręcimy, jedziemy.
Nie jest to ultra light żaden ani nie, to jest taka bardziej średnia wędka teraz i waga dzisiaj. Bo lecę na siódemki i na dwunastki. Plecionkę mam do 3,5 kg. Zobaczymy, co to dzisiaj wyjdzie. Jest płyciutko, 50-60 cm. Aj, kurka wodna. Mam nadzieję, że to nie była lilia. <laughs> Przeciągnę jeszcze raz po długości. O, na razie cisza. Zaraz zmienimy sobie drugą dziurkę. Drugi wlot. Tylko jeszcze tu rzucę. O, widzicie, ona już jest momentalnie na dnie. Już nie jest głęboko. Aj, kurka wodna. No, jeżeli to nie była lilia, to co? <laughs> Zaraz zobaczymy, co. Powtórzę rzut. Dobra, tu pusto. Lecimy dalej w kolejny otworek i zobaczymy, co to będzie ciekawego z tego. Że mam teraz taki kilometr do przodu z otworkami. Się wyprostuję kamerę. O, kamera dzisiaj jest na klacie. Przedrukowałem sobie nowy bajer do montażu kamery na klacie, na drukareczce. <clears throat> I można śmiało teraz nagrywać albo niżej, albo wyżej, także zobaczycie rybę na pewno. W razie co. Tutaj słabo, ale spróbuję porzucać.
Wejdę tutaj delikatnie. Rzucę lekko w prawo, lekko w lewo, nie, w lewo lekko. Zobaczymy, czy coś z lewej ciupnie. Tu ostatnio okonek szarpnął, jak byłem. Delikatnie, ale może coś w końcu większego. A i od razu taki jeszcze bajer jeden. Jest ryba! A, kurde, nie ma. Puściła. O, cholipka! Za ogon pewnie coś szarpnęło. Po grążelach chyba ciągnę. To jest kurde lipa trochę. Dobra, jeszcze spróbuję tam lekko na drugą stronę. Główeczka jest siódemeczka teraz. Siódemeczką rzucam. Ta, też lilia. Dobra, widzę, że nie ma tutaj co. Lecę dalej. Klasycznie za przelotkę. I następne wejście smoka. A buty też fajne. Polecam, nie wiem, czy będziecie mieli tam w swoich krajach takie. No, zaraz wam pokażę. O, coś w ten design. Wędkarskie buciory fajne, lekkie, oddychające, nie przemakają. Także jak się w nich wepnę do wody, to torpeda. Także... Dobra, dajcie mi sekundę, muszę chyba na stronę, na szybko. <laughs> No i dobra, już po stronowaniu doszedłem do następnej dziurki, następnego otworku. Także patrzymy, co w następnym otworku. Baterię też zmieniłem, bo była sobiutka, pogoda się trochę zepsuła. Nie ma dużego słońca, jest godzina 19 ogólnie. I spróbujemy coś wyciągnąć dzisiaj na wieczorną godzinę 19. Zobaczymy, czy coś w ogóle się rzuci dzisiaj. Wiecie, człowiek za potrzebą, tu baterię zmienić i tak w kółko. Zawsze coś. Ładny kolor, jaskrawy żółty. Taki oczojebny, jak to się mówi. I zobaczymy, czy coś dzisiaj targnie na takiego kolorka. Jak nie, to zaraz zmienię. W poprzednim filmie mieliście... Znaczy w poprzednim filmie, to jest ciąg dalszy filmu. <laughs> Tylko pokazałem AliExpress.
Na początku. Więc sobie jeszcze tu rzucę w tę stronę delikatnie, żeby móc się uwolnić z tych trzcin. Się nie wrąbać oczywiście, bo nie mam ochoty dzisiaj pływać. Aczkolwiek w spodenkach. Oj! Coś tam podszarpnęło. A, kurde, znowu. Dobra, wiem, że coś tam próbuję. Także zaraz spróbujemy. Jakiś okonek może. Pewnie jakieś paciuchy maluchy tak zwane. A! Jednak lilia. <laughs> Lilia próbuje mnie wykołować. No tak będzie niestety na takim zbiorniku, ale już ją wyrwałem, także dobra, spróbujemy teraz. O kurde, no jednak coś próbuję złapać, tam okonki łapią za ogonek. Małe. A dzisiaj przejdziemy się ładny kawałek. W dwie strony dzisiaj się bujniemy. Także będzie 2 km. Plus ja już dzisiaj jestem po 6. No to dzisiaj 8, także. Także ósemeczka dzisiaj będzie zrobiona. Podoba mi się ta opcja. Dobrze, dobrze zrobi na ten. Ale coś mi dzisiaj chyba nie lubi ta żyłka. Mi cały czas babole robi. Może kolejna likwidacja babola. Zaraz wracam.
No, niestety, dobra. To było na tyle z dnia dzisiejszego. Tam już się te słyszę zwijają. Także raczej nic ciekawego nie będzie z tego. Jeszcze sprawdzę, czy nie mam jakichś kolegów w kolorze czarnym, czyli kleszczy. Nie myślcie tu o niczym innym. Ale jak już miały wejść, to wejdą. Będę sobie później sprawdzał pewnie. <laughs> Ale damy radę. Dobra. Ja się zawijam, jak widać auto jest tam. Kawałek dobry. Także sobie coś porzucam, jak coś złapię. Jak będę wracał, to włączę nagrywanie. Także co? Jak coś, to szybka narazka do następnego. Jak widać, ryby nie ma. No. Niestety. See ya. Słuchajcie, jest ryba. Jest ryba, jak widać. Przy końcu, przy końcu. Ale ładnie pierdutnął. Ale zobaczymy, co to idzie do mnie. Ale szczupak, o kurde. Dobra, dobra, gościu, chodź, chodź. Nie, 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 wracaj, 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 wracaj. Ale kurde, pięknie zahaczona. Nie puści, nie puści, nie puści. O. Cofka, cofka. Nie, gościu, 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 nie będę z tą walczył. Chodź, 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 z powrotem, z powrotem. Jest, w końcu. W końcu zębacz. O, skubany. Roboty zrobił. Jak widać. Siedź, gościu. <laughs> Dobra. Takie 60, nie, 50 centów na pewno, 60 ma. Także ładny, ładny bąbel. Słuchajcie, muszę sobie fotkę <laughs> zrobić, dawno nie. Ja pierdziel. Ja się na nic nie nastawiałem, a tu człowiek takiego szczupaka pierdutnął. Oh. Dobra. Także jest bydle. Jest konkret. Dobra, idzie do wody. Ja już fotkę ziutnęłem. No idź, gościu. No idź. No idź, idź, idź. O, poszedł. A, teraz jak torpeda poszedł. A tak to udaje, nie? Oj, kurka wodna. Huh. <clears throat> Dobra. Także <laughs> bez podbieraka, pała ze mnie. Nie wziąłem podbieraka, myślałem, że dzisiaj nie złowię, jak zawsze. A tu się trafiła sztuka. Uj, kurka wodna. Także to. Jak coś na następnej rybie się widzimy.
<laughs> Piękna sprawa, wstawiam fotkę później.
Wow.
Jest ryba kolejna, czyli na wieczór się odpaliły, ale widać, że mały szczupak albo okonek. Okonek. Mały garbusek. No, znaczy nie taki mały. Zobaczcie. Konkretna sztuka taka w miarę. <laughs> Mały, mały okoń. A że pierdutnął sobie też na tego samego białego. I jak widać na te białe biorą. Na wieczór, także o, tak to wygląda. Ja sobie fotkę pierdyknę, żeby była. Mały piętnastaczek, ale wziął. <laughs> Także to. Do wody. Uciekaj. Plum i poszedł. Dobra. Mordę moją widać na kamerze. Także widzicie. A zresztą. Dobra, poszło. Przy kolejnej rybie odpalę się. <laughs> No widzicie, niestety, 2 lata człowiek wyszedł w wprawę, jak te ryby brać w te ręce. No niestety tak to wygląda. Czuję się trochę jak ciapa. Ale nic nie poradzimy na to. Przyzwyczaję się powoli. Podbierak, no niestety, podbierak mi się złamał. Czekam na drugi. Już zamówiłem. Ale kurde, wydaje mi się, że chyba będę musiał jechać kupić jutro do wędkarskiego. A nie, jutro niedziela, to nie będzie otwarte. Także to odpalę się przy następnej rybie.